Czy zdarzyło Ci się kiedyś pomyśleć albo powiedzieć na przykład: zawsze tak mam, na pewno mi się nie uda, nigdy mi się nie udaje, albo każdy tak robi, zawsze jak mam coś zrobić, to... A teraz zastanów się, czy to naprawdę zawsze, czy to naprawdę na pewno, czy to naprawdę nigdy i czy na pewno każdy. I to nie są tylko słowa. Te słowa to przekonania. A przekonania to prawda, w którą wierzysz. A przekonania, które powtarzasz w głowie, stają się twoim scenariuszem. One dosłownie kreują twoją rzeczywistość, zanim jeszcze podejmiesz działanie. A dalej to jak jazda na zaciągniętym hamulcu ręcznym. Wiesz, niby do przodu, ale spalasz dużo paliwa. To klatka, zamknięta od środka przez ciebie i dobrze ją znasz. Zostań ze mną, bo kiedy skończymy ten odcinek, dowiesz się, czym są generalizacje i jak sabotują twój rozwój. Nauczysz się rozbrajać je krok po kroku. Stworzysz nowe, wspierające przekonania, które od razu możesz zastosować. Zapraszam po więcej. Witaj w podcaście Czas na Życie Marzeń. To jest kolejny odcinek 63, a ja nazywam się Piotr Cygan. A ten podcast to przestrzeń dla ludzi świadomych, którzy chcą od życia więcej, którzy chcą życia wyższej jakości, które dla mnie jest świadome, celowe i znaczące. Żyć świadomie to znaczy być uważnym słów, nie tylko kierowanych do innych, ale przede wszystkim do siebie, bo to, jakie słowa kierujesz do siebie, projektujesz także i na zewnątrz swoim zachowaniem. W odcinku 17, wieki temu, mówiłem o NLP, neurolingwistycznym programowaniu. NLP to w uproszczeniu zbiór technik, które pomagają zmieniać sposób myślenia i działania. Ale nawet bez zmiany twój język już teraz kształtuje twoje doświadczenia. Słowa mają moc. Za pomocą tych słów budujesz most albo mur. Jak się okazuje, nie trzeba zmieniać sposobu myślenia i języka, by ten wpływał na doświadczenia. Jeśli powtarzamy przez całe życie jak mantrę, że nigdy mi się nie udaje, to zadziała ona jak samospełniająca się przepowiednia. Staje się naszym głębokim przekonaniem. Weźmy taki przykład. Powtarzasz, nigdy mi się nie udaje. I co się dzieje? Twój mózg zaczyna szukać dowodów.
Ty wcale nie masz żadnego alibi, ani że jak się uda, to będzie fajnie, a jak nie, to przynajmniej nie będzie rozczarowania. To tak nie działa. Twój mózg szuka dowodów, nie wyjątków. Dowodów, bo chce zrealizować plan, twój plan na to właśnie przekonanie. Dlaczego tak się dzieje? Bo nie widzimy rzeczywistości taką, jaka ona jest, tylko taką, jak ją przefiltrowaliśmy przez nasze wartości, przekonania, wspomnienia, decyzje z przeszłości, kulturowe wzorce, indywidualne metaprogramy. Co więcej, nasz mózg nie jest w stanie przetworzyć całości bodźców z otoczenia. Alfred Korzybski mówi, mapa to nie terytorium, czyli to, co myślisz o świecie, to nie jest cały twój świat, to tylko twoja wersja, opis, mapa tego terenu, de facto uboga jego reprezentacja. Dlatego nasz mózg musi uprościć rzeczywistość. A jak? Trzema sposobami. Usuwa, część informacji po prostu pomijamy, zniekształca, informacje interpretujemy zgodnie z przekonaniami i generalizuje. Tworzymy wzorce i schematy na podstawie wcześniejszych doświadczeń, co pomaga nam szybciej interpretować rzeczywistość i podejmować decyzje. To mechanizm adaptacyjny, ale nie zawsze prowadzi do trafnych wniosków. Często po prostu trzyma nas we wspomnianej klatce. Czasem te generalizacje są oczywiście pomocne, na przykład czerwone światło stop, albo że ogień parzy, ale często bardzo ograniczające. Zawsze zawalam. Na pewno mnie nie wybiorą. Zawsze mi źle wychodzi. I uwaga, to wcale nie są tylko słowa. To tylko słowa, to też jest generalizacja, która cię ogranicza. Wiesz, jaki jest problem? Umysł nie szuka wtedy wyjątków. Uwaga umysłu koncentruje się na znalezieniu dowodów, na potwierdzenie tej frazy. Jak wyjść z tego błędnego koła? Jest na to sposób. Generalizacje to część metamodelu językowego NLP, mechanizmu, który możesz rozbroić, zadając odpowiednie pytania. Metamodel opiera się na założeniu, że nasze słowa są tylko fragmentem tego, co mamy na myśli i przez odpowiednie pytania można dotrzeć do głębszych znaczeń. Więc gotowy albo gotowa na to, żeby rozbroić tę bombę? Jeśli słuchasz i czujesz, że to o tobie, daj mi o tym znać. Możesz napisać komentarz, wiadomość albo po prostu zostawić reakcję. Dzięki temu wiem, że to, co tworzę, trafia do właściwych osób. Krok pierwszy. Zidentyfikuj swoje zawsze, na pewno, każdy, nigdy Zrób listę najczęściej powtarzanych w głowie zdań, które zaczynają się od tych słów. Krok drugi. Rozmontuj je pytaniami metamodelowymi NLP. Na przykład zawsze? Od kiedy? A czy zdarzyło się kiedyś inaczej? Na pewno. Jaki może być inny rezultat? Jaki jest sposób, by to sprawdzić? Każdy? Czy znasz kogoś, kto zachowuje się inaczej? Nigdy? Czy zdarzyło się choć raz, że coś poszło inaczej? Albo czy zdarzyło się choć raz, że to konkretnie poszło inaczej? Niemożliwe. To też jest, nawiasem mówiąc, generalizacja. Czy istnieje jakiś sposób, by to się stało możliwe? To zawsze się kończy niepowodzeniem. A czy zdarzyło się kiedyś, że zakończyło się to sukcesem? Krok trzeci. Zastąp to językiem świadomości. Zamiast zawsze się boję, powiedz czasem się boję i to jest okej, ale potrafię działać pomimo lęku. Krok czwarty. Zauważ wpływ na emocje i decyzje. Zobacz, jak zmienia się twoja energia, twoje wybory i twoje działania pod wpływem zmiany języka. Czy pojawiają się nowe możliwości? Zawsze, na pewno, każdy, nigdy i tym podobne. Co byłoby możliwe, gdybyś przestał mówić do siebie w taki sposób już teraz? Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zamiast zawsze się spóźniał, mówił jeszcze się spóźniam, ale uczę się zarządzać czasem? Jakie decyzje byś podjął, gdybyś nie wierzył, że na pewno się nie uda? I otworzył się na cień szansy, bo to może się udać. Słowa mają moc. Literalnie. Słowa to zaklęcia. Możesz nimi budować mur albo most. Sam zdecyduj. Używaj ich mądrze i odpowiedzialnie. Zmień język, a zmienisz swoje życie. Mam dla Ciebie małe wyzwanie na koniec. Obejrzyj ten odcinek jeszcze raz. Przysłuchaj się dziś swoim myślom. Zidentyfikuj jedno zawsze i zamień je na coś, co Cię wspiera. Napisz w komentarzu pod odcinkiem, które zawsze dziś rozbroiłeś. A jeśli chcesz lepiej nauczyć się zmieniać swój język, trwale nauczyć się wprowadzać te zmiany w życie, zapraszam Cię na 30-minutową bezpłatną wstępną sesję coachingową, gdzie wspólnie zastanowimy się nad możliwościami. Dowiedz się więcej na temat, o którym dzisiaj rozmawialiśmy w odcinku Jak błyskawicznie zrozumieć innych, który dostępny jest właśnie tutaj teraz. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia lub do czegoś zainspirował, proszę Cię o lajka, komentarz i udostępnienie go w mediach społecznościowych. Każdy komentarz, każde serduszko, like pomoże mi dotrzeć do większego grona słuchaczy, takich jak Ty.
Co więcej, być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu jego problemu lub wyzwania. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał, co będziesz czuł i jaką wybierzesz reakcję. Na to masz wpływ. Wybierz działanie. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś i przetestować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń.